Chińska stacja lutownicza zakupiona z konta samego producenta na jednym z portali chińskich, aukcyjnych. Żeby ją bezpiecznie używać, niestety trzeba poczynić kilka modyfikacji. Pokrótce omówię, o co w tym chodzi. Tutaj ten pin na złączu odpowiada, jest połączony, znaczy się w kolbie z jej całą obudową. Także uziemia nam kolbę i grot. Fabrycznie tutaj na tej płytce mamy gniazdo i wtyczkę z przewodami. Bardzo cienkimi, zalecam naprawdę zrobić to przewodami, bo te przewody były mega cienkie. No i fabrycznie ten pin był podłączony po prostu do minusa zasilacza. A sam minus zasilacza również nie jest uziemiony, więc no nie będzie to bezpieczne w ten sposób. Sama budowa również nie była uziemiona w żaden sposób. Jedynie tu są po bokach ścieżek takie paski gołe, pocynowane, które w teorii pewnie producent zakłada, że będą uziemiały nam tą budowę. No ale tak też nie jest, gdyż jest ona w jakiś sposób pomalowana. Też jest kolejna moja modyfikacja. Spód został wyklejony taką mocną taśmą, żeby w razie czego jakimś przypadkiem nic nie dotknęło samej obudowy. Także jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, zostało wykonane. Przewód żółty, zielony i idzie do tutaj tej blaszki od enkodera i do drugiej przylutowanej i idzie tutaj do tego gniazda. Podłączony do pinu i dodatkowo przylutowany do samego gniazda. Przy enkoderze zostało oszlifowane z jednej, jak i z drugiej strony pod nakrętką. Tutaj przy tym gnieździe również zostało oszlifowane, żeby ten kontakt z obudową był możliwie dobry. Tak samo te powierzchnie, którymi się stykają te części obudowy, również zostały oczyszczone. Tutaj tak samo, jedna i druga część. Tył również, żeby to wszystko miało połączenie z uziemieniem po prostu. Drugi element, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, w taki sposób zostało wykonane uziemienie minusa. Tutaj lekko Izolacja zdrapana i zrobiony mostek przewodem i minus podłączony w ten sposób jest do uziemienia. Gdyż no, tutaj do podłączenia do uziemienia to po prostu tylko te dwa paski, które tu idą, tylko do nich jest używane, do niczego więcej. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to jest wszystko. Więcej uwag nie ma. W takiej formie już można spokojnie tą lutownicę używać. Będzie działać, będzie ok. Z drobniejszych poprawek oczywiście wspomniane przewody, które były mega cienkie. Tutaj ten ostatni, zamiast przewodu jest dany rezystor 100-ohmowy. Może być też 200, gdzieś te granice. Jest to, ten pin odpowiada za czujnik ruchu w kolbie. I jednym końcem jest podłączony do minusa zasilania. I niestety, jeżeli to było bezpośrednio połączone, powodowało to skoki wyświetlania, pokazywania temperatury. I no, w ten sposób to zostało w pewien sposób ograniczone te skoki w momencie przełączania tej kulki, co tam jest. Się to nieco uspokoiło i już te skoki nie są takie duże. Może być 100, może być 200. Próbowałem nawet w okolicach 400 ohmów to działało, ale nie jest to konieczne, ale 100 ohm ok. Lekko łagodzi te skoki, że one nie są takie duże, bo wcześniej potrafiło 10-15 stopni temperatura nagle się zmienić w momencie, gdy te styki tam kulka przełączała. Następne rzeczy. Radiatorki. Tutaj stabilizator strasznie się grzeje też. W takim stanie jałowym, w takim stand-by'u, w czuwaniu, gdy kolba grzeje, ten stabilizator już osiąga ponad 60 stopni już z radiatorem, także no, to się dosyć mocno grzeje. Ale z tym radiatorkiem jest ok, akceptowalnie. Troszeczkę taka mała wada. Został tam troszeczkę też lepiej przylutowane, żeby na te ścieżki się rozchodziło. Tak samo ten tranzystor. Mocno się jakoś nie grzeje, dopiero jak już naprawdę coś grubego lutujemy, zrobi się gorący. Nie mierzyłem dokładnie temperatury, no ale miałem taki radiatorek, przykleiłem. Wiadomo, to też wpływa na to, na temperaturę w tych okolicach. Nie zaszkodzi. Tutaj jest złączona bateria.
W mojej wersji dokładność działania tego zegaru to jest jakaś porażka. Dlatego po prostu już darowałem sobie to, odłączyłem i zegar liczy tak naprawdę teraz czas pracy jej odłączenia. Gdyż no, rozjechanie się godziny nastawionej do prawidłowej to jest ponad minutę na tydzień. W menu jest opcja, żeby to skalibrować w pewien sposób, ale niestety nie wiem, czemu kalibracja nie działa. Nie idzie tamtej dobowej korekty wbić, także no niestety to jest no nieudane. Z tej strony jakieś modyfikacje. Aha, tutaj bezpiecznik fabrycznie było 10 A, wstawiłem 4. Z tego względu, że tutaj zamiast bezpiecznika jest po prostu rezystor bezpiecznikowy. Czemu tak? Nie wiem. Tego postanowiłem tu jakąś mniejszą wartość włożyć. Może być 3, może być 4 ampery. Gdzieś w tych granicach. Zostały też wymienione te dwa kondensatory po stronie pierwotnej, gdyż fabrycznie jest tu 22 mikro. Jest to jak na tą moc tego zasilacza mało, dlatego miałem takie wstawiłem. No i też jakość tam tych kondensatorów była troszeczkę wątpliwa, jakiejś bardzo nieznanej firmy. Miałem, wstawiłem. Jest też wstawiony tutaj, bo tu było bodajże, nie wiem, 1 mikro czy coś takiego. Jest wstawiony 47 mikro. Aha, tutaj są 33. Miałem 47, ale troszeczkę ciasno jest i zostałem przy 33. Tutaj od spodu jest też dodany kondensator ceramiczny, zaraz przy gniaździe wyjściowym. Tutaj jest dodana też dioda prostownicza. Jest to zabezpieczenie w razie, gdyby tutaj jest dorobione gniazdo, żeby zasilić na przykład z akumulatora, czy od wkrętarki, czy samochodowego w jakiś sposób sobie, będą gdzieś tam w terenie czy coś, żeby sobie zasilić. W razie przypadkowo odwrotnej polaryzacji ta dioda po prostu robi zwarcie. Tu jest bezpiecznik polimerowy. No i odetnie to zasilanie po prostu. Dioda zrobi zwarcie, a bezpiecznik po prostu ograniczy prąd. Aha, bezpiecznik polimerowy na 4 A, gdyż tutaj przy około tych 24 V prąd pobierany to jest 3 z hakiem ampera. 4 A jak najbardziej ok, mogłoby być nawet 3,5.
No i z modyfikacji to wszystko. Aha, tutaj gniazda pod śrubki też oczyszczone z tej farby. Śrubki same też we włókninie przeczyszczone. I w tej formie to nawet całkiem dobrze działa. Tak jak to jest. Jeżeli ktoś nie lubi <laughs> dźwięków tych piszczków, polecam nie zdejmować tej osłonki. Ja osobiście nie lubię i bardzo się cieszę, że nie została zdjęta oryginalna naklejka. Przynajmniej jest to dobrze zaklejone, zabezpieczone i głośność tego jest nieduża. Nie lubię, jak jest głośno. Aha, jeszcze z jednej rzeczy, która była lekko niedorobiona, gałka ocierała tło o obudowę. Podłożyłem tam w środek kawałek izolacji z przewodu i już jest ok. Po prostu ośka głęboko wpadała, tak że ocierała o sam element obudowy i nie szło zrobić tego kliknięcia. No też jest jakieś tam, powiedzmy, niedoróbka. Aha, samo trzymanie się tej płytki to jest na samym encoderze. Dlatego trzeba to tak z wyczuciem, ale dosyć mocno przykręcić, żeby nie przemieszczało się to nam. Sam zasilacz się jakoś specjalnie nie grzeje. Przynajmniej nie zauważyłem, tam przy takiej normalnej pracy wszystko jest ok. A przyłączenie samych gniazd, po prostu to wkładamy w obudowę, to przykręcamy, ustawiamy sobie i lutujemy te tu zaciski. Tutaj musimy N jeszcze poprowadzić, żeby tam podświetlenie działało. I tutaj do tych dwóch pinów możemy sobie drucikami czy kabelkami, ja zrobiłem tak. Mogło być coś w zestawie, fabrycznie tu było gniazdo dwupinowe, także mógł być też wtyczka dodatkowa, żeby móc sobie to na kabelkach jak na przykład polutować, no ale jest jak jest. Za te pieniądze to i tak jest dobrze.